Dziękuję bardzo, szanowny panie marszałku, Wysoki Sejmie. Mam przyjemność przedstawić Wysokiej Izbie projekt, który jest de facto reanimacją systemu dozoru elektronicznego w Polsce. Dlaczego reanimacją? Obecnie monitoring elektroniczny skazanych odbywa się w oparciu o znowelizowane z dniem dwudziestego lutego dwa tysiące piętnastego roku przepisy Kodeksu karnego oraz niektórych innych ustaw, które weszły w życie z dniem pierwszego lipca dwa tysiące piętnastego roku. Na mocy tej zmiany dozór elektroniczny został ustanowiony jedną z form wykonywania kar i najważniejszy element tej zmiany polegał na zamianie dotychczasowej kary pozbawienia wolności odbywanej w systemie dozoru elektronicznego na karę ograniczenia wolności. I Wysoki Sejmie, co te, co te zmiany spowodowały? Spowodowały, że tak jak wcześniej sądy orzekały kary w systemie dozoru elektronicznego miesięcznie w wysokości około tysiąca tego typu kar, tak po zmianie tych przepisów orzekają około, uwaga Wysoka Izbo, około cztery kary. To spowodowało, zmarginali-, to, to spowodowało, że system powoli staje się zmarginalizowany. Zmarginalizowanie, zmarginalizowanie i mówię o zmarginalizowaniu tej instytucji jako istotne, jako istotnego elementu w sferze polityki karnej państwa. W związku z powyższym proponujemy powrót do poprzednich rozwiązań, to znaczy do przywrócenia kary pozbawienia wolności w systemie dozoru elektronicznego. Dlaczego taka propozycja? Pozwolę sobie Wysokiej Izbie przedstawić zalety systemu dozoru elektronicznego. System dozoru elektronicznego to najnowocześniejszy, nieizolacyjny, efektywny i bezpieczny system wykonywania kar, środków karnych i środków zabezpieczających. Główną funkcją systemu dozoru elektronicznego jest nadzór i kontrola nad wykonywaniem przez skazanego obowiązków określonych w orzeczeniach sądów rejonowych i sądów okręgowych, w szczególności na wykonywaniu obowiązku pozostawienia w miejscu stałego pobytu lub w innym wyznaczonym miejscu i niezbliżaniu się do osób lub miejsc chronionych, Wysoki Sejmie. I chciałbym zwrócić uwagę że na jedną z najważniejszych zalet tego systemu, mianowicie dzięki funkcjonowaniu systemu dozoru elektronicznego w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące piętnastego w aresztach śledczych i zakładach karnych zostało uwolnionych ponad dwadzieścia trzy tysiące miejsc zakwaterowania skazanych w celach mieszkalnych. Wysoki Sejmie, po raz pierwszy od lat jesteśmy w takiej oto sytuacji, że mamy wolne miejsca w zakładach karnych. Właśnie dzięki Temu, właśnie dzięki temu systemowi. To jest, to jest istotna zaleta. Kolejna istotna zaleta tego systemu to skuteczność. I tutaj, Wysoki Sejmie, w łącznej populacji prawie pięćdziesięciu tysięcy skazanych dotychczas objętych systemem, efektywność wykonywania orzeczeń sądów wynosi od dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu czterech procent skuteczności, mierzona liczbą uchylonych przez sądy postanowień i orzeczeń odbywania kar i środków karnych w systemie dozoru elektronicznego. W stosunku do całej dotychczasowej populacji prawie pięćdziesięciu tysięcy skazanych, sądy uchyliły łącznie ponad cztery tysiące orzeczeń, co stanowi tylko około dziesięć procent wyżej wymienionej populacji. To jest grupy skazanych, która dopuściła się najpoważniejszego złamania zasad odbywania kar w systemie dozoru elektronicznego i pragnę podkreślić, że jest to najwyższy wskaźnik w Unii Europejskiej, gdzie takie systemy, gdzie takie systemy funkcjonują. Aktualne dane wskazują na zwiększenie poziomu efektywności wykonywania kar w systemie dozoru elektronicznego. Według stanu na dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące piętnastego roku w systemie dozoru elektronicznego było wykonywanych łącznie dwadzieścia dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt dziewięć orzeczeń sądów, z czego sądy uchyliły tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć orzeczeń, co stanowi tylko sześć przecinek siedemnaście procent wyżej wymienionej populacji. To jest grupy skazanych, które dopuściła się najpoważniejszego złamania zasad odbywania kary w systemie dozoru elektronicznego. Zatem w tym okresie, w ostatnim przez nas monitorowanym w tak szerokiej skali okresie, skuteczność wykonywania kar w systemie dozoru elektronicznego wynosi aż dziewięćdziesiąt trzy procent przecinek osiemdziesiąt, przecinek osiemdziesiąt trzy. Kolejną istotną zaletą, Wysoki Sejmie, tego systemu jest, są koszty ponoszone przez obywateli. Wysoki Sejmie, w tej chwili koszt odbywania kary stacjonarnej w polskim systemie penitencjarnym, w zakładzie karnym, ponoszony przez każdego z nas, to jest trzy tysiące sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie przez każdego obywatela. To jest koszt odbywania kary w systemie stacjonarnym. Natomiast koszt odbywania takiej samej kary w systemie dozoru elektronicznego to jest zaledwie trzysta trzydzieści jeden złotych. Czyli walory, zalety natury ekonomicznej są aż nadto, są aż nadto, Wysoki Sejmie, widoczne. Jednocześnie nie możemy nie zauważyć kolejnej zalety, obiektywnej zalety tego systemu, mianowicie resocjalizacji jako formy kary pozbawienia, jako odbywania kary, które, którą zamiast w zakładzie karnym w systemie stacjonarnym odbywa się w systemie dozoru elektronicznego. I tutaj warto nawet sięgnąć do uzasadnienia ustawy z dnia dwudziestego lutego dwa tysiące piętnastego roku o zmianie ustawy Kodeks karny oraz niektórych innych ustaw implementującej ustawę o systemie dozoru elektronicznego na grunt prawa karnego wykonawczego.
I tutaj tak. Niewielka liczba naruszeń oznacza, że skazani cenią sobie możliwość odbywania kary w systemie, który umożliwia im zachowanie więzi z rodziną i wykonywanie pracy zawodowej, to też samodzielnie kontrolują swoje zachowania, dostosowując się do wymogów systemu. Należy podkreślić, że mechanizmy takiej samokontroli mają bardzo pozytywne znaczenie w procesie, procesie resocjalizacji i reintegracji społecznej. Dzięki takiemu systemowi odbywania kary skazani mają możliwość nieskrępowanego wykonywania pracy zawodowej, zachowania więzi i relacji społecznych, kontynuowania nauki lub realizacji swoich obowiązków rodzinnych, to jest opieki nad osobami zależnymi. I analiza funkcjonowania systemu dozoru elektronicznego wskazuje na zalety, jakie płyną z możliwości zindywidualizowanego podejścia do każdej z osób objętej systemem poprzez odpowiednie określenie zakresu czasowego i miejscowego, w ramach którego dana osoba objęta jest dozorem, czy też określenia dodatkowych obowiązków nakładanych na skazanego, co jest niezwykle istotne, Wysoki Sejmie. Niewątpliwie kluczowym atutem systemu dozoru elektronicznego jest znaczenie, jakie odgrywać może w procesie resocjalizacji. System ten umożliwia bowiem opuszczenie zakładu karnego, w którym pobyt nie zawsze przynosi pozytywne skutki resocjalizacyjne i pozostawia w pewnej formie kontroli w warunkach współuczestniczenia w życiu społecznym. A z naszych danych wynika również, Wysoki Sejmie, że osoby, które odbywały w ten sposób karę, rzadziej ponownie trafiają do zakładów karnych, czyli rzadziej wchodzą na ponowną ścieżkę przestępstwa. Dlatego ilość zalet, Wysoki Sejmie, tego systemu, systemu nowoczesnego, stosowano, stosowanego w większości państw Zachodu, uznawanego za, za wyjątkowo skuteczny, jest aż nadto widoczna. Dlatego proponujemy tą zmianę w systemie karnym, w, w, w systemie polityki karnej państwa, ponieważ w naszej ocenie reanimacja tego systemu jest absolutnie konieczna z punktu widzenia sprawiedliwości, efektywności prowadzenia polityki resocjalizacyjnej, penitencjarnej państwa oraz z punktu widzenia ekonomicznego. Dziękuję uprzejmie.